Jak byłem młodszy, to chodziłem do szkoły katolickiej i musieliśmy bardzo często się modlić. I przynajmniej pięćdziesiąt procent czasu ta modlitwa była The Our Father, to znaczy Ojcze Nasz. I jak byłem młodszy, to po prostu powtarzałem tą modlitwę i nigdy nie pomyślałem o tym, co to znaczy, ale jak jestem starszy teraz, to mogę ją trochę bardziej zanalizować. Prawdopodobnie ją dobrze znacie po polsku, to może by było ciekawe, żeby usłyszeć tą modlitwę po angielsku. I o tym jest dzisiejszy odcinek. To zapraszam. Może najpierw przeczytam tą modlitwę po polsku i może będzie wtedy wam łatwiej zrozumieć tą wersję po angielsku. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. No i teraz ta angielska wersja, która się nazywa The Our Father. I to, co zauważysz tutaj, jest, że ten tekst jest napisany w taki dawniejszy sposób. To znaczy, że są tutaj słowa, które nie używamy w dzisiejszych czasach, ale ludzie używali powiedzmy pięćset lat temu. To najpierw przeczytam całą modlitwę i potem przeczytam jeszcze raz i wytłumaczę każde zdanie. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Ale musisz wiedzieć, że niektórzy ludzie mówią amen, a niektórzy mówią amen. To zaczniemy od początku. Our Father to jest oczywiste, nasz Ojciec. Who art in heaven. Art to jest stare słowo, które znaczy are, albo tutaj może is. Our Father who is in heaven, who art in heaven. To znaczy nasz Ojciec, który jest w niebie. Hallowed be thy name. Hallowed znaczy holy, znaczy święty. Dlatego jest Halloween, bo Halloween jest dzień przed Wszystkich Świętych. To to było All Hallows. W, w dzisiejszych czasach Wszystkich Świętych się nazywa All Saints Day.
Ale w dawniejszych czasach to się nazywało All Hallows Day, bo hallow jest takie stare słowo, które znaczy święty. I to dawniej było All Hallows Eve, bo Eve to jest noc przed, tak samo jak Wigilia jest Christmas Eve, to było All Hallows Eve i z czasem to się po prostu zmieniło na Halloween. To jeszcze raz. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. To nasz Ojciec, który jest w niebie, e, Twoje imię jest święte, albo niech Twoje imię będzie święte, albo coś takiego. Thy kingdom come, thy kingdom, to, to thy to znaczy twój. Bo dawniej thee było ty i you było pan. A tak naprawdę you było wy. Wiecie, jak w Rosji mówią wy zamiast pan, to tak było w angielskim. To widzicie, nawet w tamtych czasach oni mówili na Boga tak na ty. Thy kingdom come, to znaczy, że twoje królestwo przyjdzie. Thy will be done. Thy will be done, znaczy tak your will be done. To twoje będzie zrobione. To, to chyba znaczy, że tak twoja wola będzie zrobiona, albo to, co ty chcesz, będzie zrobione. Chyba, chyba tak. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Na, na świecie, tak jak jest w niebie. No i teraz trochę się zmienia i już, już używamy mniej takiego starego e, języka. Give us this day our daily bread. To znaczy, daj nam ten dzień nasz codzienny chleb. And forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Forgive us our trespasses to jest tak, no wybacz nam. Trespasses to jest chyba tak jak, okej, może to jest starsze słowo. Trespasses to jest chyba coś, co, co złego zrobiłeś. Nie używamy tego słowa w dzisiejszych czasach. So forgive us our trespasses to przebacz nam, as we forgive those who trespass against us. I to znaczy tak, wybacz nam w trakcie tego, jak my wybaczamy innym ludziom, którzy, wiesz, trespass against us. To znaczy, że oni coś złego nam robią, ale my im wybaczamy. And lead us not into temptation. Lead us to znaczy tak wprowadź nas. To lead us not into temptation. Znaczy tak nie wprowadź nas w temptation. Temptation to jest ku, kuś, kusił, kusidłość? Nie wiem, jak to się mówi. Żeby kusić kogoś, to jest to tempt someone i temptation jest ku, kusinność? Chyba to nie jest słowo. But deliver us from evil. Nie wiem czemu deliver. Deliver dla mnie jest tak jak to deliver a package, że jak coś zamówisz and they deliver your package to you. Ja nie wiem. To deliver us from evil po prostu znaczy tak jak weź nas od zła albo Nie wiem, uratuj nas od zła? Chyba tak. I na końcu oczywiście amen. To może jeszcze raz przeczytam tak w całości. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. To daj znać w komentarzach, czy Ci się podobał dzisiejszy odcinek, czy chcesz, żebym zrobił ten Hail Mary? Jak się mówi Hail Mary po polsku? Daj znać w komentarzach, jak się mówi Hail Mary i czy chcesz, żebym nagrał filmik o tym, gdzie przetłumaczę ten Hail Mary, bo to też jest oczywiście bardzo e, popularna modlitwa, która jest bardzo ważna i chyba każdy ją zna. No i też daj znać, czy kiedykolwiek słyszałeś ten Our Father po angielsku e, i jak ci się podobał, czy, czy jest taki sam jak po polsku, e, jak byś je porównywał. To dzięki, że oglądasz mój kanał i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!